It's an ambush! Halfway you see diablo
Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do siódmego odcinka mojej serii Zagrajmy z Barabą. Słuchajcie, jak pamiętacie, zakończyliśmy poprzedni odcinek na tym kanale, na, na tym miejscu i rozpoczynamy od tego samego, od walki z, ze statkiem, ze statkami. Musimy te wszystkie statki, musimy te wszystkie statki po, pozatapiać.
They're exposed! Take the shot, sir!
Mamy już dwa z czterech.
Almost ready, sir!
Już
They're firing, sir!
trzy z czterech prawie.
They've hit the iceberg! Taking a hit!
Niestety, niestety nas trochę obiło, ale
Can you
musimy chyba do nas na statek weszli. Dlatego musimy pokonać tych żołnierzy. Jak widzimy, teraz musimy zrobić abordaż.
Too many of them! We're losing the ship! They're taking over the ship! We cannot hold on much longer!
Gdzie to są te te te?
There's too many! It's over! We can't! We're losing the ship! Fight to
To na moim? Na moim się
Hold on much longer!
statku są, jak widać, na naszym. Ale my zaraz Zrobimy porządek.
Where are those rifles? Stay on him! We'll run him down! We cannot hold up! We're being overrun!
Musimy dziesięć żołnierzy zlikwidować. Jeszcze jeden został. I mamy to. Możemy płynąć sobie dalej. Zabieramy to, co najlepsze. Więc płyniemy dalej.
I don't see Smith's ship.
Let's get rid of these distractions first.
Został nam tylko jeden jeszcze do
We'll find him.
statek do, do zlikwidowania. Uda nam się,
Let out some sail!
nam się udało to zrobić. Mam nadzieję, że się uda.
As much sail as you can!
Mam nadzieję, że ta seria Wam się na moim kanale podoba.
Brace for impact! She's breaking up! There's Smith. He's moving again. No doubt he hoped to be a spectator of your demise.
I'm glad to disappoint him. And he's still within reach.
Teraz płyniemy za...
Studs out! Let's get moving!
Careful.
Na, na, napiszcie mi w komentarzach, czy Wy lubicie pływać w asasynach w ogóle statkami.
What wickedness is this? Another Templar tactic. They can cover whole stretches of ocean with their flames. Careful, Shay. We could be burnt to cinders.
Jestem bardzo ciekawy.
It's nothing more than a last desperate throw of the dice. He knows we have him.
Be careful, Captain. Caution, Shay.
Ojejku, byśmy się nie...
Płyń, płyń, płyń tu. Uwaga, bo tu jest...
Careful. It's quite a rough squall, Cap.
Nie, nie w tą stronę my płynęli chyba. Chyba tym razem przegramy. A może i nie. Ale z tego co widziałem, to nie w tą stronę płynęliśmy, ale teraz powinno być w porządku.
Short sail! Get off the squall!
Trafiliśmy niestety w górę.
Douse all sail!
A jejku, trafiliśmy niestety w górę.
Mates out! Let's go!
That wind's trouble, Captain Cormac.
Mieliśmy tamtędy, tamtędy płynąć, ale jest w miarę, w miarę nam się udało wykręcić.
Loose all and trim sharp to the wind!
Loose tops and royals. Now we know where he was headed.
Musimy płynąć tutaj.
Bastard has an encampment here.
Follow him on land. Do not even think of firing the ship's weapons near that precious box.
I'll take care of this.
That wind's trouble, Captain Cormac.
Nie wiem, czy to jest... A i przegraliśmy. Ale zrobimy jeszcze raz. Tak czasami bywa, że się raz przegrywa, raz wygrywa. Zresztą ja wam mówię, że czasem jak się chce coś pokazać takiego, że...
It's headed. Bastard has an encampment here.
Follow him on land.
Ale na szczęście jesteśmy tutaj.
Do not even think of firing the ship's weapons near that precious box.
I'll take care of this. Loose all! Let's move!
Wind's getting vicious.
Więc tym razem uwaga, nie w tą stronę.
Helm set.
Znowu. Widzicie? Jeszcze raz.
It's headed. Bastard has an encampment here.
Follow him on land. Do not even think of firing the ship's weapons near that precious box.
I'll take care of this.
Quite a rough squall, Cap.
Haul down and clew up!
Take them up.
Da radę tu przejść. No przeskocz.
Nie wiem, czy tu damy radę skoczyć. Też nie. Chyba nie. Jeszcze raz musimy wejść do tego statku. No i do góry. Nie, nie w tą stronę. Widzicie, czasami tak, tak jest, że jak się chce coś pokazać, to przejść do góry, ale no gdzie on jest, ten pierdoła? Przejdziemy tędy.
Captain has the wheel.
Cormac has the helm.
Fire!
On your mark, Captain.
Loose mainsails!
That wind's trouble, Captain Cormac.
Fire! Fire!
No!
Odpłyniemy tutaj.
That wind's trouble, Captain Cormac.
Fire!
Bloody miss!
Zobaczymy, podpłyniemy tutaj.
Fire!
Zobaczymy, czy tu nie, nie trzeba będzie.
Ready to box, sir! Sir, four!
Brace! Trim us off the wind!
Bring it up.
Nie wiem.
Loose down! Catch some wind! All down! All down!
Nie wiem, czy to w dobrą stronę będę. Trochę mogę
Overboard!
płynąć, bo na pewno będzie woda zimna. Ale żebym zdążył. Właśnie, to jest to. Byśmy zdążyli wypłynąć. Niby damy radę, no ale... Ojejku.
Got a shot!
To musimy teraz zawalczyć.
A czy nam się uda zawalczyć, to nie wiem. No nie udało nam się niestety. Próbujemy jeszcze raz.
Headed. Bastard has an encampment here.
Follow him on land. Do not even think of firing the ship's weapons near that precious box.
I'll take care of this. Douse all but maids!
Let go anchor.
Nie, to jeszcze raz. Zobaczymy, czy po prostu gdzieś się uda nam wejść. Jejku, żeby, żeby zrobić tamto. Jak nie w tym odcinku, to w następnym. No. O, mamy.
Stand still.
Niestety nas zestrzelili. Dobra, to w następnym odcinku przejdziemy dalej. Piszcie w komentarze, zostawiajcie, czy wam się ta seria podoba, czy nie. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka.
Headed. Bastard has an encampment here.
Follow him on land. Do not even think of firing.